Cześć, siemanko. Witam Was serdecznie na moim kanale, z tej strony PokeKapi. Dzisiaj otworzymy sobie ten oto yy, boksik z, Chariz, z kartami promocyjnymi Charizarda, Charmeleonem i Charmanderem. Yy, znajduje się w nim sześć boosterków. Yy, z tego miejsca chciałbym Was prosić, żebyście zostawili łapkę w górę i subskrypcję na tym kanale, yy, aby być na bieżąco z nowymi filmami. Yy, Dobra, to na tyle. Przechodzimy do stoliczka. Ok, to coś znajdujemy się już na stoliczku. O, z takich informacji to kupiłem tego boksika na Vinted. Wydaje mi się być legitny, więc fajnie, zobaczymy, czy uda się coś wydropić z tego boksa. Miejmy nadzieję, że tak. Ok. Jest tutaj sześć boosterków. E, jeden, dwa z Paldea Evolve, jeden, dwa ze Scarlet Violet i dwa Obsidian Flames. Jest tu takie <clears throat> taka rameczka, żeby wsadzić kartę do niej. Nie wiem, jak ją się otwiera. O tak, w ten sposób. Zaraz sobie ją obczajmy. Podstaweczka. Oczywiście folijki z Charizardem. Bardzo fajne. <clears throat> I mamy trzy karty promocyjne. Charmeleona, Charmandera i oczywiście Charizarda E X. No ten centering jest straszny. Niestety. Także troszkę słabo. Ale Char- Charizard będzie do kolekcji. To całkiem spoko. Odwrotnie. O, w ten sposób tak to wygląda. No, także spoko. Taka podstaweczka. Całkiem ok. Dobra. Tutaj sobie położymy promki. Ok, to przejdziemy do tego, co na co czekamy. Na trzy boosterki. Yy, na sześć boosterków, dwa z różnej serii. Ok. Zaczniemy sobie od Paldea Evolve. Zobaczymy, co tutaj będzie.
Jedną kartę przekładamy. Mamy energię walczącą. Girafarig, Tropius, Great Ball, Hoppip, Skiploom, Dendra, Palossand. Pierwszy rewersik to jest Mankey, drugi rewersik Clawey i karta Holo Spiritomb. Ok, całkiem spoko. Nic nowego w sumie, bez dropa. Lecimy dalej. Zobaczymy drugi boosterek. Energia psychiczna, Falinks, Kombi. Jaka fajna arcik, bardzo ładny. <laughs> Jigglypuff, Girafarig, Passimian, Koviking, Knicht, Seviper. Tu mamy energię Holo, Shinx Holo i Abomasnow Holo. Tamte karty to były reversem oczywiście, ten Shinx. Dobra, lecimy z, z dodatkiem Scarlet i Violet. Energia psychiczna, Tropius, Pokeball, Rotom, Palpad, Quaxwell, Ekpshar, Toedscool, Indeedee, karta Reverse, Hawlucha, karta Reverse i Dondozo, karta Holo. Jak na razie bez dropów. Cienko. Lecimy z czwartym boosterkiem. Energia roślinna, Cacnea, Sandile, Mareep, Skillbora, Dachsbun, Tatsugiri, Scovillain, Pawmo karta Reverse, Zangoose karta Reverse i Quaquaval karta Holo. I zostały nam dwa boosterki Obsidian Flames, z tego Charizarda zostawimy sobie na koniec.
No, nieciekawie. Dobra, energia psychiczna, Tadbulb, Steni, Paldański Wooper, Baltoy, Armarouge, Ortega, Volcarona, Finizen karta Reverse, Floatzel karta Reverse i Togekiss karta Holo. No i został ostatni boosterek. Last Pack Magic, jak to się mówi. Zobaczymy. No liczymy na Charizarda. Aha. Liczymy na Czarka. Oczywiście. Energia stalowa. Heatmor, Lillipup, Toxel, Charcadet. O, fajny arcik Charcadeta. Arboliva, Team Star Grant, Altaria, Marvel, pierwszy rewersik, drugi rewersik Toxel i karta Scovillain. No niestety, sześć boosterków i nic nam tutaj nie poleciało. Masakra. Pechowy boksik, niestety. Nic. Dziękuję wam za oglądanie. Została nam tylko karta Charizarda. Niestety ona też nie jest za ładna. Także no, niestety ten boksik chyba się nam nie zwrócił. Masakra ma ten centering, jest katastrofalny. Ale niech będzie czarek do kolekcji. Nie wyszła mi ta karta, niestety. Nic, dziękuję wam za oglądanie. Zostawcie może chociaż łapkę w górę dla pocieszenia. Dzięki. Cześć.